Cześć. Qdi z tej strony. To, co mam tutaj, tak jak pewnie się domyśliliście po opisie, jest Xbox One. I przed rozpoczęciem całego tutaj <clears throat> całej prezentacji, całego unboxingu, chciałbym powiedzieć dwie rzeczy. Jest to mój pierwszy unboxing i jest to mój pierwszy Xbox, jaki kiedykolwiek miałem, trzymałem w dłoniach, z którym byłem tak blisko jak teraz, o. Dlatego sorry za jakieś tam błędy, czy może jakieś coś niewyraźnego albo coś. No dobra, to ja się biorę za rozpakowanie. Jak widzicie, nawet nie rozpakowałem, jak przyszło. No trochę tu otworzyłem, rozdarłem, żeby zobaczyć, czy na pewno to jest Xbox. Więc tak. I chcę wam, tak jak mówiłem przed chwilą, że jest to mój pierwszy Xbox. Pierwszy raz będę trzymał Xboxa w dłoniach. Pada. Wiem, może teraz grzeszę, jak to większość mówi. Jak to wszystko, jak to wszyscy mówią, że pad od Xboxa 1 jest, od Xboxa jest najlepszy, debeściacki i w ogóle. No ja dopiero teraz się o tym przekonam. Zobaczymy, czy mają rację. No dobra, pudło się przedstawia tak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać wszystko. No co, zwykły kartonik. Co my tu mamy? No, widzicie, mamy tutaj dwie gry, FIFA 15 i Forza Motorsport. Tu mam jakieś informacje. I z tyłu mamy jeszcze chyba te menu całe. Dobra, i tutaj mamy przekrój, co w tym zestawie jest. No dobra. No to co, lecimy dalej. Co my tu mamy? Zabezpieczenia. Może też się was zastanawiać, co ja zrobiłem. Człowiek, który od kiedy pamiętam miał PlayStation. U siebie w kolekcji ma tylko i wyłącznie PlayStation. Jak to możliwe, że... No, tu jeszcze. Jak to możliwe, że on wziął i kupił Xboxa? Tak. Co, tylko takie pudło, tak? Coś tutaj się co różni? A, to po prostu bez tej takiej pokrywki. Widzicie, jest takie samo małe pudło. No, postanowiłem po prostu, że kupię sobie Xboxa i zobaczę, o co chodzi, tak? Nie chodzi o to, że jestem fanboyem Sony, to będę od razu, to z góry zakładam, że Xbox jest do bani. Nie. Ja jako gracz stwierdziłem, że muszę się przekonać, czy to, co mówią fanboye, może tak będzie lepiej. Co mówią fanboye Sony, to jest zasadne. Jak to jest? Czy po prostu to jest takie typowe fanboyowanie.
No. Teraz wyjdź mnie stąd. Aha, tu mamy jedno, coś jednego. I tu mamy chyba konsolę. No, i to same te. No dobra, powiem wam, że się cieszę, że w końcu będzie coś innego, a nie ciągle PlayStation, PlayStation, PlayStation i samo Sony. Cieszę się, no, o, odwrotnie. Cieszę się dosłownie jak dziecko, jakbym kupował. W momencie jak kupowałem PlayStation 4, więc... Czyli co? Przed pokazaniem konsoli to może zobaczymy, co jest w tym zestawie. W tym kartonie. Pewnie kable. Okej, dobra, to już widzimy tak. Tu mamy, są pewnie... Tak. To jest kod do FIFA i kod do Forzy. Czyli tam dla osób, które się pytały, co się tu znajduje, to znajdują się po prostu kody, nie ma płyt. Dobra, to odstawiamy. Czyli książeczki i jeszcze jakiś kod tu widzę. A, Live Gold, czyli ten Games with Gold, znaczy ten, no jak się nazywa. Tak jak plus to tu jest, sorry, Xbox Live Gold. O, aha, dobra. Co my tu mamy? Jezu, ja pierniczę. Bardzo duży zasilacz. Naprawdę bardzo duży. Jesus. Dobra, co my tu mamy jeszcze? A, słuchaweczki. No. Słuchaweczki. Powiem jedno. Na pewno są <laughs> lepsze od tego, co dał nam ten Sony. To, co dało nam Sony. Ale wydają się, kurde, bardzo delikatne te słuchaweczki. No ale to zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Idziemy dalej. Otóż widzę, że spadł, to zaraz pada otworzymy. A, instrukcja. A, co my tu mamy? Kabel zasilający. To pewnie HDMI. Tak, tu mamy HDMI. Kabel HDMI. No i to, czym się jarają wszyscy, czyli pad. I normalnie powiem wam, że się teraz stresuję. Chcę go poczuć w dłoniach, zobaczyć, czy to naprawdę jest wart zachodu. To będzie mój pierwszy raz. Normalnie moje dłonie teraz rozdziewiczy. Ten pad rozdziewiczy moje dłonie od... A co tu? Aha, bo tu baterie jeszcze są.
No i baterię. Dobra. No powiem wam, jest wygodny, naprawdę. Pad wydaje się bardzo wygodny. Chyba nawet on jest mniejszy od DualShocka 4. Czekajcie, nie, nie mam tu. Bardzo fajnie chodzą. Tu ma. Bardzo fajnie chodzą. Kurde, ty naprawdę fajnie, wygodny. A, to jest to na baterię chyba, tak? No, teraz tylko wyjdź jakbyś mógł. O. Aha, czyli zwykłe bateryjki. No. Co tam? Kurde. Nie, no fajne, fajne, podoba mi się. Kurde, da się trochę dziwnie przestawić. Dobra. Bardzo wygodny, nie powiem. Pierwszy raz normalnie. I pokaż teraz, podotykam trochę mojego pierwszego w życiu Xboxa. Aha, zaczynaliśmy od dupy strony. O Jezu, ciężki, strasznie ciężki. Ja sobie pozwolę obejrzeć z tej strony. No powiem ładnie, ładnie, ładnie wygląda. O. Nie jest taki straszny jak na zdjęciach. Nie, zobaczcie. Nie wiem, czy tak będzie widać wszystko. Podoba mi się. Bardzo fajny. No jest ta kanciastość, te takie tutaj te wentylatory, wszystko to tak trochę odstrasza, ale co mi tam. Tył jest bardzo bogaty. Czekaj, żeby tak było. Trochę zejdę z drugiej strony, żeby pokazać wam, co tutaj w ogóle z tyłu mamy. Dobra. Czekajcie, czy to widać dobrze? Widać. Dobra, to mamy co? To jest chyba zasilanie. HDMI, wyjście HDMI, wejście cyfrowe, audio, USB, Kinect, IR. No i kabel sieciowy, tak? Bardzo fajny. No jestem pod wrażeniem, powiem wam. Zobaczymy jeszcze, jak to chodzi. I ogólnie... Co tu jeszcze mamy? A, i z boku jeszcze mamy HDMI. Zobaczcie. O, widzicie? Z boku HDMI jest.
Ciekawe, czy się przyda. Może do dysku. Jedyne, co mi się tu nie podoba, to wiecie co? Trochę to mnie odstrasza. Ta naklejka. Tutaj. Nie wiem, czy będzie można to zdjąć, ale no takie kurde. Jakby był sam golas, to byłoby, mi się wydaje, przyjemniejsze. No ale to jest moje zdanie. No dobra. To dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście. Tak oto prezentuje się. O, jeszcze tak tutaj. Zestawik za... Ile on tam kosztuje? 1700 zł, 1699. No i to jeszcze kabelki, tak, żeby tak. Nie wiem, czy to będzie. Czy tak się robi, czy się nie robi. Ten zasilacz mnie przeraża trochę, ale... No zobaczcie, że kurde zasilacz to jest, nie wiem, wielkości mojej dłoni. No ale to wszystko. No. To dziękuję. O, może tak zrobimy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się Wam podobało, że to mój pierwszy unboxing i że było ciekawe. No, to co? Biorę się za podłączanie i zaczynamy zabawę. Do zobaczenia!